Dzień dobry. Piątek dwunastego czerwca, czternasta czterdzieści pięć. Przyjechała paczuszka. No, są czasami momenty, że chociaż człowiek zaplanuje, tak jak tutaj, ilość węzy, może zabraknąć. No, popro-, poprosiłem o maksymalną ilość trzydzieści kilogramów w dwóch płaczkach i zaraz zobaczymy, co mamy w środku. E, mojej węzy akurat mi zabrakło, także nic nie poradzimy. Musiałem domówić. Zobaczymy, jaka to jest jakość. Szybciutko biorę się za rozpakowanie. Po rozcięciu folii, zerwaniu, zdziwiła mnie jedna najważniejsza rzecz. Nie wierzę. Płyta O S B? No tak, płyta O S B. Dobra, rozpakowujemy dalej. Rozciąłem stretch. No i zaraz zobaczymy. O, nie chcę. O, cieniutka płyta. No jest, jest naprawdę dzisiaj gorąco, w tej chwili dwadzieścia osiem stopni. Także jest elastyczna, tak jak, wi-, tak jak widać, węza jest elastyczna. E, w każdym kartoniku poprosiłem pięć kilo, także za chwilę policzę, ile mamy w jednym, w jednym kartoniku. E, nie chcę teraz już, e, biegać z metrówką, czy jest to warszawska poszerzona, czy dadant. E, średnio w mojej węzie dotychczasowej, e, w której miałem pięć kilogramów, e, pięć kilogramów w kartoniku, było około sześćdziesięciu trzech pasków. No tutaj troszeczkę się zdziwiłem, bo musi być naprawdę gruba węza, bo było ich czterdzieści osiem. czterdzieści osiem. E, wizualnie naprawdę mi się podoba. Sądzę, że, że rodziny będą bez problemu odciągać. No jeszcze mogę drugi kartonik sprawdzić ilość w kolejnym. W kolejnym kartoniku było oznaczenie, że dadant. Także będę wiedział, już nie będę musiał się mie-, e, rozmierzać akurat tego. I tutaj naliczyłem czterdzieści dziewięć. czterdzieści dziewięć. Ja troszeczkę wolałbym, e, wolałbym ilość Abym miał większą ilość pasków węzy na sztuki, no niż, niż aż tak grubą. Ona naprawdę jest gruba. Tak jak widać, ona naprawdę jest gruba. Nic, ale zapach jest przepiękny, kolorystycznie jest przepiękny, widać, że świeża węza tegoroczna. Zostawię sobie na pewno jeden kartonik, jak nie więcej, na sezonowanie, na następny sezon, aby wiedzieć, jak ona będzie się zachowywać po roku. Dziękuję ślicznie za obejrzenie tego filmiku. Zapraszam do subskrypcji, odwiedzenia naszej strony internetowej. Do usłyszenia. Cześć!